Wiesz, czym są tak zwane PBN-y i dlaczego mogą być ważnym elementem strategii pozycjonowania? Jeśli nie, <laughs> zachęcam do dalszego oglądania. PBN to skrót, za którym kryje się sformułowanie Private Blog Network, czyli prywatna sieć blogów. Jest to grupa stron internetowych, najczęściej powiązanych tematycznie, skupionych w ręku jednej firmy lub osoby w celu wsparcia działań SEO. PBN-y, zwane inaczej zapleczem pozycjonerskim lub zapleczem SEO, dzięki linkowaniu do danej strony przyczyniają się do zwiększenia jej widoczności i autorytetu oraz zdobycia przewagi nad konkurencją. Własne zaplecze SEO, jeśli jest odpowiednio zadbane, może przynieść wiele korzyści. Przede wszystkim jest to istotna przewaga rynkowa. Linków z PBN-ów należących do danej firmy nie da się pozyskać jej konkurencji. PBN może stanowić istotny element strategii link buildingowej, zwiększając liczbę domen, które polecają naszą stronę. Ponadto daje pełną kontrolę nad strukturą linkowania, jego trwałością i ekspozycją podstron, na których ważne dla nas linki się znajdują. Brzmi fajnie, prawda? Budowa własnego zaplecza SEO to czasochłonny i kosztowny proces, wymagający często specjalnego teamu SEO tylko dla tego zadania. Inwestycje w PBN warto rozważyć w przypadku dużych serwisów, zwłaszcza rozbudowanych sklepów internetowych i dla mocno konkurencyjnych branż. Wiele agencji SEO dysponuje własną siecią stron zapleczowych, na której może częściowo oprzeć swoją strategię link buildingową. Jest to jedna z wielu opcji, by skorzystać z potencjału PBN-u, a jednocześnie nie poświęcać tylu zasobów, ile potrzeba na stworzenie jej własnej sieci. Warto jednak pamiętać, by ten profil linkowania był naturalny. Setki linków przechodzących z jednego bloga firmowego nie wyglądają zbytnio naturalnie. PBN-y bywają zaliczane do technik Black Hat SEO i jeśli są prowadzone w sposób lekkomyślny i bez zachowania pozorów naturalności, linki z nich mogą nawet zaszkodzić głównej witrynie.